Rosyjskie rafinerie jak płonęły, tak płoną. W ostatnim czasie ukraińska checklista wzbogaciła się o kolejnych 6 pozycji, a drony doleciały aż za Ural. Płoną rafinerie, terminale, fabryki. Przy indolencji obronnej najlepszą obroną Rosjan jest atak. Ukraina znowu pogrąża się w ciemności, a rosyjskie rakiety zniszczyły aż 60% mocy wytwórczej gazu na Ukrainie. A zima tuż za rogiem. W tym trudnym czasie nadzieję Kijowowi może dawać nie tylko widok płonących rafinerii, ale także zmieniającego się nastawienia do Ukrainy Donalda Trumpa, który nie dość, że wydał zielone światło na udostępnienie danych wywiadowczych, to jeszcze rozważa sprzedaż Ukrainie pocisków Tomahawk. Jaki jest obecny stan wojny? Przekonajmy się. Zapraszam na raport lat 20. Projekt GTBT powstał w czasie, gdy świat gwałtownie się zmieniał, a wojna na Ukrainie tylko przyspieszyła te procesy. W takich momentach jeszcze bardziej doceniam partnerów, którzy są z nami od lat. Jednym z nich jest XTB, nasz wieloletni partner i aplikacja, z której sam korzystam na co dzień. To właśnie tam od kilku lat prowadzę swoje inwestycje i mogę ją polecić z czystym sumieniem. XTB to polska spółka fintech o globalnym zasięgu, dająca dostęp do ponad 8900 akcji i funduszy ETF z całego świata. Dzięki niej mogę śledzić i inwestować w branże zyskujące na znaczeniu, które sami poruszamy w naszych odcinkach. Od sektora obronnego i energetycznego po technologię i AI. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć, jak konflikty wpływają na rynki, pobierz darmowy e-book XTB o sektorze zbrojeniowym. Link w opisie. A jeśli dopiero zaczynasz, otwierając konto z kodem GTBT, zyskasz dodatkowe materiały edukacyjne przygotowane specjalnie dla widzów kanału. Pamiętaj, że każda inwestycja wiąże się z ryzykiem. Od naszego ostatniego raportu 30 września mapa trafionych instalacji rafinacyjnych zdążyła się mocno zdezaktualizować. 1 października w ogniu stanęła rafineria w Jarosławiu, największy tego typu zakład w północnej Rosji. 2 dni później drony, prawdopodobnie Liuty, sięgnęły obwodu orenburskiego i rafinerii Orsk Nefteorgsintez. A 4 października ponownie został zaatakowany kompleks Kirishi pod Petersburgiem. 5 października zapaliła się rafineria Łukoila w Kstowie, jedna z największych w Rosji. Jednak prawdopodobnie najbardziej imponujący był atak na rafinerię Antipinski, znajdującą się za górami Ural w zachodniej Syberii, 2000 km od granic Ukrainy. Ostatni atak październikowy to kolejne uderzenie w rafinerię Basznieftu w Baszkortostanie.
Generalnie od początku ukraińskiej kampanii ataków w styczniu 2024 roku Ukraińcy skutecznie porazili już 29 z 39 rosyjskich rafinerii, 74% całości. Liczba ataków od początku sierpnia wynosi 40 uderzeń, co stanowi ponad 30% wszystkich uderzeń w ostatnich 21 miesiącach. Intensyfikacja widoczna jest zatem wyraźnie. Do tego doszły ataki na infrastrukturę towarzyszącą. Dwa razy w terminale naftowe w krymskiej Teodozji, inny w Kurganie czy zakłady gazowe Korobkowski pod Wołgogradem. Nie wszystkie ataki wymierzone były zresztą w sektor paliwowy. W ogniu stanęła m.in. fabryka elektroniki w Nowosybirsku, zakład amunicji Swerdlow czy kolejne uderzenia w Biełgorod. Kampania dalekich uderzeń Ukrainy zatem trwa i jej końca nie widać. Rosjanie imają się różnych środków obronnych, a jednym z nich jest instalowanie siatek i rusztowań nad zakładami, jak na tym przykładzie z Samary. Dokładne wyliczenie tego, jaka moc rafinacyjna jest wyłączona z użytkowania, jest niemożliwe. Jednak szacunki cały czas idą w górę. Po pierwszej fali ataków Reuters raportował wyłączenie około 15% mocy rafinacyjnej. Później mowa była o utracie rzędu 20-25%, a na koniec września według rosyjskiej agencji Ciela aż 38% mocy rafinacyjnej Rosji było bezczynne, za co w aż 70% odpowiadają ataki dronowe. Biorąc pod uwagę 6 ataków z października, najpewniej mówimy zatem o przekroczeniu progu 40%. Na mapie regionów Rosji widzimy już nieliczne miejsca, w których nie zaraportowano problemów z dostępnością paliw. Wewnętrzne problemy widać na każdym kroku i nie są to jedynie coraz to nowe nagrania Rosjan zdegustowanych podwyżkami, brakiem paliw, a nawet jego jakością. We wrześniu transport kolejowy ropy spadł do najniższych poziomów z ery pandemicznej. Ale problem jest nie tylko po stronie rafinacyjnej, ale i wydobywczej. Jak donosi Wall Street Journal, ataki w rafinerie uderzają przede wszystkim w logistykę i funkcjonowanie państwa oraz w jakieś 40% wpływów eksportowych. 60% to dalej surowa ropa. Niemniej sankcje i kurczące się pola wydobywcze rysują coraz gorszą perspektywę i przed tym filarem państwa rosyjskiego. Udział zasobów ropy naftowej w kraju określanych jako trudne do wydobycia wzrośnie do 80% w 2030 roku z obecnych 59%. I są to dane samego rosyjskiego Ministerstwa Energii. Złota era gigantycznych rosyjskich pól naftowych należy już do przeszłości, powiedziała Daria Melnik, wiceprezes do spraw badań upstream w firmie konsultingowej Rystad Energy. To w zasadzie długie, powolne pożegnanie rosyjskiej ropy, dodaje Matthew Sagers, Russia Expert w S&P Global. Relatywnie pozytywny obraz pokazuje również dynamika na froncie. Ukraiński Deep State szacuje, że rosyjskie zyski terytorialne spadły we wrześniu o 44% względem sierpnia.
I są na najniższym poziomie od maja, co nie oznacza, że jest kolorowo. Artykuł Ukraińskiej Prawdy po raz kolejny przedstawia liczne problemy sił zbrojnych Ukrainy, z których tym najpoważniejszym jest niezmiennie brak piechoty. Z uwagi na niskie obsadzenie odległości pomiędzy ukraińskimi pozycjami wynoszą one momentami nawet 200 do 700 metrów, a wręcz zdarzają się luki szerokości kilometra, co Rosjanie skrupulatnie wykorzystują. Nie ma jasnej linii kontaktu. Zdarza się, że Rosjanie czasami wdzierali się na 10-15 km w głąb i dosięgali pozycji artyleryjskich. Artykuł dalej stwierdza, że z uwagi na rosyjskie bomby KAB, masowość dronów i lotnictwo, ukraińska logistyka musiała cofnąć się nawet o 40-50 km od linii frontu, co wydłuża linię dostaw i zmniejsza możliwości SZU. Autorzy artykułu krytykują również głównodowodzącego Oleksandra Syrskiego, który w ich opinii wykazuje się brakiem zaufania do dowódców brygad i batalionów i próbuje mikrozarządzać danymi odcinkami frontu, szczególnie na odcinku wyłomu Dobropilskiego. Ogólnie, mimo że Ukraińcy odnieśli w ostatnim czasie pewne sukcesy, co obejmuje odparcie wroga pod Dobropilią oraz utrzymanie Pokrowska, generalny obraz jest taki, że sytuacja pozostaje niezwykle trudna. To zdanie podziela ukraiński analityk Tatarigami z Frontelligence. Dodaje przykładowo, że skala dezercji po stronie Rosjan rośnie, ale dalej jest mniejsza niż Ukraińców. Wpływ na to mają choćby stale zatrważające statystyki poległych Rosjan. Projekt Hochu Zit opublikował niedawno zdjęcie, podobno przedstawiające rosyjskie straty za ostatnie 8 miesięcy. Liczba tylko zabitych wynosi według raportu 10 843 poległych miesięcznie. Całkowite straty zabitych i rannych w tym okresie to 281 tysięcy osób. Użytkownik Konstantin przeliczył, że każde 100 akrów ziemi, około 40 hektarów, kosztuje Kreml 7 milionów 300 tysięcy dolarów, 11 zabitych, 19 rannych i 4 zaginionych. Sytuacja Rosji wyraźnie się pogorszyła, jej zyski w 2025 roku są bardzo niewielkie w stosunku do poniesionych kosztów, morale prawdopodobnie osiągnęło najniższy poziom, a rekrutacja słabnie. Mimo to Kreml nadal poszukuje sposobów na uzupełnienie swoich sił, przynajmniej na razie. Podsumowując, ostatnie sukcesy Ukrainy nie są powodem do samozadowolenia. Podsumowuje Tatarigami. W spojrzeniu całościowym jasno zatem widoczny jest zwrot pewnych trendów, aczkolwiek na samej Ukrainie percepcja może być zupełnie inna. Rosyjskie ataki, choć medialnie mniej nośne od ukraińskich na terenie federacji, również zbierają bolesne żniwo. Kreml, jak co roku, chce jak najbardziej zdegradować system energetyczno-ciepłowniczy Ukrainy, by zima była dla Ukraińców bardzo dotkliwa.
Salwy kilkuset dronów i pocisków kierowanych regularnie lecą na kraj. DTEK, największa prywatna firma energetyczna na Ukrainie, poinformowała, że piątkowy atak Rosji był trzecim uderzeniem na jej obiekty w ciągu jednego tygodnia. Cytat. Od lutego 2022 roku nasze elektrownie cieplne zostały zaatakowane ponad 200 razy. Podano w oświadczeniu DTEK. Ogółem Rosja miała zniszczyć aż 60% ukraińskiej produkcji gazu ziemnego przed zimą, informuje Financial Times. Celem nie jest wojsko, ale morale narodu. Ukraina, by przetrwać tę zimę, najprawdopodobniej będzie musiała zwrócić się o pomoc do Zachodu. W Kijowie zaczęły się pierwsze blackouty. Właśnie wróciłem z Kijowa po Waszyngtonie. Nastrój zrobił się mroczniejszy. Jeszcze przed wczorajszymi atakami. Słowo zima powróciło nie tylko w prognozach, ale i w tonie. Energia, pieniądze, morale. Wszystko teraz zmierza ku jednemu celowi – przetrwaniu. Raportuje dziennikarz Balasz Jarabik. W teorii najłatwiejszym sposobem, by przerwać kampanię napadu powietrznego, byłoby zniszczenie zakładu Shahedów w Tatarstanie. Fabryka ma przepustowość na poziomie bagatela 2700 dronów miesięcznie. Jest to na dzisiaj jeden z najważniejszych zakładów w Rosji, potencjalnie ważniejszy nawet od pojedynczych rafinerii. Jest też mniej łatwopalny. Ukraina zresztą skutecznie poraziła ten zakład w kwietniu zeszłego roku, ale Rosjanie nie mieli żadnych problemów z szybkim przywróceniem produkcji. Innymi słowy, wolne drony z małym ładunkiem nie zrobią mu krzywdy, a większość, jeśli nie wszystkie, są łatwo strącane przez zagęszczoną siatkę obrony przeciwlotniczej. Dlatego Kijów potrzebuje pocisku, który po pierwsze ma dużą głowicę, a po drugie jest trudny do strącenia. Do niedawna nie było żadnego kandydata o odpowiednim ponad 1000-kilometrowym zasięgu. Teraz pojawiło się ich kilku. 6 października Donald Trump stwierdził, że, cytat, poniekąd podjął już decyzję w sprawie dostarczenia Ukrainie Tomahawków, bodaj najbardziej śmiercionośnej rakiety Cruise na świecie, o zasięgu 2,5 tysiąca kilometrów, efektywnie obejmując zasięgiem wszystkie kluczowe obiekty w Rosji. Później niejako rozwodnił tę informację, mówiąc, że na razie chce porozmawiać na ten temat z Putinem. Zełenski z kolei zadeklarował, że Tomahawkami atakowałby tylko rosyjskie cele wojskowe. I o ile dostarczenie Tomahawków byłoby świetną wiadomością dla Kijowa, to należy pamiętać o zasadniczych ograniczeniach. Reuters informuje, że USA ma niewielkie zapasy Tomahawków, a duża część jest już przypisana marynarce wojennej i operacjom USA. Po drugie, nauczenie się ich obsługi wymaga czasu, według niektórych nawet roku. A po trzecie, Ukraina musiałaby otrzymać lub przystosować platformy startowe dla Tomahawków, bo obecnie system ten jest używany głównie z pokładów morskich. To wszystko komplikuje temat, co sprawia, że według części obserwatorów lepszą opcją dla Kijowa byłby pocisk JASSM-ER, podwieszany pod skrzydła F-16. Ich zapasy przewyższają Tomahawki. Na minus jest znacznie mniejszy zasięg, do 1000 km.
Dlatego inni liczą na kandydata z nad Dniepru, Flaminga FP-5. Pocisk o profilu podobnym do Tomahawka, lecz produkowany na Ukrainie. Niedawno Firepoint, producent pocisku, chwalił się możliwościami produkcji rzędu nawet 200 sztuk już w październiku, co natychmiastowo wzbudziło podejrzenia obserwatorów. De facto oprócz pojedynczych filmików dalej nie ma wielu dowodów ataków wykonywanych pociskiem FP-5, które, przypomnijmy, ma mieć zasięg nawet 3000 km i głowicę bojową przekraczającą 1 tonę. Dwa razy większą od Tomahawka czy JASSM. W rozmowie z portalem ZNUA jeden z konstruktorów pocisku potwierdził, że początkowo wzorowali się na rosyjskiej konstrukcji Tu-141, ale na koniec porzucili ten pomysł i, cytat, stworzyliśmy najlepszy pocisk na świecie pod względem zasięgu i masy głowicy bojowej. Potwierdził, że rakietę napędza silnik AI-25 o, cytat, nieznacznym, ale jednocześnie wystarczającym do pracy resursie. Na pytanie o skalę produkcji stwierdził, że nie ma z tym problemu i ta kwestia leży po stronie zamawiającego. Cytat. Dlaczego nie są masowe? To nie jest pytanie do nas, ponieważ my jesteśmy producentem, a nie użytkownikiem wyrobu. Obecnie produkujemy 2-3 pociski dziennie, ale cały dalszy proces planujemy realizować zgodnie z harmonogramem. Koniec cytatu. Pamiętajmy, że Firepoint jest producentem bodaj najbardziej masowego drona dalekiego zasięgu, którego korzysta Ukraina. FP-1. Rozmówca tłumaczy, że choć publicznie znanych jest niewiele przypadków użycia flamingów, to firma nie decyduje o użyciu na froncie. To decyzja wojska. Mówiąc o dowodach, Rosjanie twierdzą, że strącili już pierwszego flaminga. Tabliczka znamionowa miała stwierdzać, że był to egzemplarz numer 7. A sama rakieta według rosyjskich milblogerów, cytat, miała być prosta do strącenia z uwagi na wolny lot, który wynosi 600 km na godzinę. W tym miejscu może znajdować się odpowiedź na pytanie, po co Ukraińcom Tomahawki, skoro mają FP-5. Po pierwsze, produkcja FP-5 dopiero się rozkręca, co widać po bardzo niewielu dowodach wizualnych ich użycia. A po drugie, jeśli te dane o prędkości i wysokiej sygnaturze się potwierdzą, będzie to oznaczać pocisk bardziej prymitywny w porównaniu do Jasmów czy Tomahawków, które latają o 50% szybciej i mają niższą sygnaturę radarową. Jednak w przypadku wystrzału salwy 10 takich pocisków naraz, przedostanie się jednego czy dwóch może oznaczać anihilację krytycznych obiektów wroga. Zatem nic dziwnego, że Kijów chce jak najbardziej zwiększyć swoje opcje rakietowe, choć dojście do poziomu regularnego użycia tej śmiercionośnej broni na pewno zajmie chwilę czasu. Według Wołodymyra Zełenskiego Ukraina ma już na swoim koncie skuteczne użycie tandemu pocisków Flaming i Długi Neptun. Zasięg do 1000 km. I miało to miejsce na początku października. Prawdopodobnie do zaatakowania dowództwa FSB na Krymie. Według niemieckiego Die Welt dwa pociski miały trafić w cel, a trzeci spadł około 100 metrów dalej. Eksplozje pozostawiły krater o średnicy do 15 metrów.
Wracając jednak do rozważań Donalda Trumpa, które w ostatnich tygodniach przybrały nagle proukraińskiego kierunku, zauważmy dodatkowo dwie rzeczy. Waszyngton oprócz dostaw Tomahawków puścił w świat inną informację, nie mniej ważną. Otóż jak informuje FT, USA już od wielu tygodni ma dostarczać Ukraińcom dane wywiadowcze, niejako naprowadzając ukraińską kampanię uderzeń własnym rozpoznaniem. Niech poczują ból. Miał powiedzieć Donald Trump po rozczarowaniu strategią ugłaskiwania Putina. O zacieśnieniu kontaktów między Waszyngtonem a Kijowem świadczy choćby fakt, że obaj liderzy rozmawiają ze sobą nawet codziennie, a ukraiński prezydent ponownie pojawi się w Białym Domu już w piątek. Swoją drogą miejmy również na uwadze, że ta zależność działa w dwie strony. Chińskie satelity wywiadowcze najprawdopodobniej pomagają w naprowadzaniu rosyjskich rakiet na ukraińskie cele. 5 października trzy chińskie satelity 9 razy przeleciały nad regionem lwowskim. Tego samego dnia później we Lwowie doszło do ciężkich bombardowań. Za motywacją Trumpa może stać nie tylko rozczarowanie Putinem. Powód może być bardziej prozaiczny. Nastroje narodu amerykańskiego. Oto według najnowszych sondaży Harvarda Harrisa aż 71% wyborców demokratycznych i 86% wyborców republikańskich wspiera politykę nałożenia dodatkowych sankcji na Rosję. Z kolei na pytanie, czy amerykańska administracja powinna kontynuować dostawy broni na Ukrainę i nakładać na Rosję kolejne sankcje, jeśli ta odmawia negocjacji i przedłuża wojnę, twierdząco odpowiada 3/4 zarówno demokratów i republikanów. Konsensus jest zatem jasny. Po raz kolejny potwierdza się również stara prawda. Szukasz motywów w polityce zagranicznej? Spójrz na motywy wewnętrzne. Rzeczywistość wojenno-ekonomiczna jest nieskończenie skomplikowanym procesem, wytyczanym przez miliony mikrozmiennych, od potyczki taktycznej na polu bitwy, przez trafienie konkretnego silosu naftowego, po taką, a nie inną wypowiedź lidera politycznego. Wszystko ma wpływ, dlatego tak trudno jest rzetelnie ocenić realny układ sił. Non-stop robią to politycy, analitycy czy zwykli ludzie. Jednak każdy z nich przykłada różny zestaw wag do różnych zjawisk. Jednym ze sposobów wyciągnięcia zunifikowanej teorii obecnego etapu wojny może być zatem wyciągnięcie średniej z opinii osób zajmujących się tematem zawodowo. A tu po miesiącach chłodu, mimo nadchodzącej zimy, czuć wiatr odwilży. Ponieważ czas może już nie być po stronie Rosji, rzuca ona wyzwanie determinacji Zachodu w bardziej ryzykowny i agresywny sposób. Pisze w artykule dla IISS Nigel Gould-Davies. Zgadza się z nim uznany Rob Lee, pisząc, tu cytat: Zgoda. Myślę, że Rosja zbliża się w nadchodzących miesiącach do punktu zwrotnego, jeśli chodzi o decyzję o kontynuowaniu wojny. Aby zdobyć cały obwód doniecki, który ma wątpliwą wartość strategiczną dla Rosji, Moskwa może być zmuszona przeprowadzić kolejną mobilizację lub jakkolwiek zmienić swoje aktualne podejście, które nie przyniosło żadnego przełomu, pomimo problemów Ukraińców z siłą ludzką. Stale pojawia się także debata na temat tego, czy rosyjskie działania hybrydowe nie są odpowiedzią na coraz trudniejszą sytuację wewnętrzną. Teza, którą przedstawialiśmy w ostatnim raporcie. Strategiczny, ciepły wiatr zmian zawiewa zatem nad Kijów. Cóż z tego, skoro my marzniemy i dalej giniemy? Mogliby odrzec Ukraińcy, dalej ponosząc zdecydowaną większość kosztów tej wojny, która wykracza poza normatywne granice narodów. Na ten paradoks nie ma prostej odpowiedzi, a wojna trwa dalej. Partnerami kanału są Greencell, lider technologii elektromobilnych, KFD, polski producent suplementów diety i żywności funkcjonalnej oraz aplikacja inwestycyjna XTB. Dziękujemy także naszym patronom, których wsparcie umożliwia nam tłumaczenie treści na wiele języków. Niezmiennie również zachęcam do wspierania akcji Paczki dla Ukrainy.